Część najciekawsza, ale zarazem też i najdłuższa, czyli zestawienie tego, co widać na całunie z tym, co jest napisane w Ewangeliach. I ze względu na ilość tego materiału zdecydowałem się podzielić to. W części pierwszej tego zestawienia będzie mowa o męce Chrystusa od pojmania do ukrzyżowania, natomiast w części drugiej od ukrzyżowania przez agonię do śmierci na krzyżu i nawet do pobytu Chrystusa w grobie. Tak, i żeby już nie przedłużać, zanim jeszcze przejdziemy do zestawienia właśnie tego, co widać z tym, co jest napisane w Ewangeliach, jeszcze kilka słów praktycznie na temat tego, co widać odbite na całunie, jeżeli chodzi o zwłoki, o odbicie ciała. Ostatnio dużo było takich odniesień, powiedzmy, naukowych czy teoretycznych, a teraz przyjrzyjmy się temu już nie to, jak to powstało to odbicie, tylko co tak naprawdę tam widzimy. Więc po pierwsze widzimy odbite zwłoki mężczyzny, który był zawinięty w całun nagi, który mierzył między sto siedemdziesiąt dziewięć a sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu. Tu jedna sprawa ważna, nie jesteśmy w stanie do końca tego stwierdzić, ile to dokładnie było, dlatego że płótno po pierwsze się kurczy i rozciąga i znowu w różnych okolicznościach oczywiście samo płótno, jak i to, co na nim widać, było mierzone i w zależności od tego, na ile je naciągniemy, w jakiej płaszczyźnie je ułożymy do mierzenia, no to wyjdą pewne różnice. I druga kwestia, otóż no to mamy do czynienia ze zrzutowanymi na płótno zesztywniałymi zwłokami, tak? Czyli trzeba uwzględnić, jak materiał opinał się o te zwłoki, co też nie jest wcale takie proste, bo tu odstawał bardziej, tam mniej, tu nogi są ugięte w kolanach, stopy wyprostowane do pionu i tak dalej, i tak dalej. I to oczywiście trzeba wszystko uwzględniać. Stąd ta cezura sto siedemdziesiąt dziewięć sto osiemdziesiąt trzy, przy czym z dokładnością do czterech centymetrów, to w zaistniałych okolicznościach i tak jest całkiem dobra dokładność. Druga kwestia to jest sprawa mm, związana z tym, czy to jest dużo, czy to jest mało. No, nam się może wydawać, że wzrost około sto osiemdziesiąt centymetrów w dawnych wiekach to jest dużo, bo jesteśmy gdzieś przyzwyczajeni do takiego myślenia, że ludzie dawno temu byli mali. To jest pewnego rodzaju mit. Ten mit w części świata jest prawdziwy, na przykład w naszej części Europy, natomiast no cóż, rzeczywistość, jak to bywa, jest nieco odmienna. Okazuje się, że na starożytnym Bliskim Wschodzie ludzie nie byli jakoś tak zauważalnie mniejsi niż dzisiaj. Archeolodzy mówią, że średnio Żyd mężczyzna w Palestynie w czasach Chrystusa mierzył około sto siedemdziesiąt do stu siedemdziesięciu dwóch centymetrów wzrostu. Czyli mówilibyśmy o, o różnicy rzędu dziesięciu centymetrów, co jest zauważalnie, ale znowu nie jakoś wiele, no tak mówiąc kolokwialnie, pół głowy wyższy od większości ze swojego otoczenia.
Tak, tu może jeszcze warto zwrócić uwagę na to, że niewątpliwie mężczyzna ten był torturowany, zwłaszcza poddany biczowaniu i ma obrażenia charakterystyczne dla ukrzyżowania. I tak jak już to było omówione wcześniej, w odpowiednich miejscach jest krew, tam gdzie były rany, yy, widzimy odbite ciało. Natomiast jeszcze może o dwóch rzeczach wspomnę, które są mniej zauważalne, czy w ogóle niezauważalne gołym okiem, a które są ważne w kontekście męki. Stwierdzono otóż, że na całunie jest całkiem sporo potu. Oczywiście potu głównie yy, głównego bohatera, ale tu jest problem nieco bardziej złożony, dlatego że jest też na całunie pot innych ludzi, którzy przez wieki w różnych okolicznościach całunu dotykali. I drugi, może bardziej ważny aspekt, yy, są też na całunie stwierdzone białka, kreatynina i ferytyna, i to jest odkrycie sprzed dwóch mniej więcej lat, kiedy ujawniono obecność tych białek. One zostały ujawnione w tych miejscach, gdzie ciało na większej powierzchni przylegało do płótna. Oczywiście one też gołym okiem, podobnie jak pot, są niedostrzegalne. Dlaczego obecność tych białek jest ważna? Bo ona uzmysławia nam, jak straszna była męka krzyżowa. My żeśmy gdzieś dzisiaj trochę zagubili jakby no, to wyobrażenie o potworności krzyża i śmierci na krzyżu, dlatego że jesteśmy gdzieś z tym tematem osłuchani, jesteśmy do tego krzyża przyzwyczajeni, wszędzie w zasadzie ten krzyż wisi. Co więcej, ten Pan Jezus na tych naszych krzyżach to często jest taki bardzo ładny. Natomiast musimy sobie uzmysłowić, że śmierć krzyżowa i w świetle tego, co mówią lekarze, ale też w świetle tego, co mówią starożytne źródła, gdzie mowa jest o tym, że ludzie często mdleli ze strachu przed ukrzyżowaniem, była najstraszniejszym sposobem mordowania człowieka, jaki został wymyślony. No właśnie. I teraz nawiązując do tych białek, o co chodzi? Czemu ta obecność tych białek jest taka ważna? Otóż naukowcy mówią, że nasze ciało uwalnia te białka, kreatyninę i ferytynę, wtedy, kiedy dochodzi do degradacji tkanki mięśniowej i te białka są uwalniane razem z potem, czyli u sportowca na przykład to zachodzi w miejscu, w którym dochodzi do przetrenowania mięśnia. Jeżeli takie zjawisko ma miejsce na większej powierzchni ciała, to tylko potwierdza, jak straszna musiała to być męka. Jeszcze jedno dopowiedzenie, bo dużo było na temat wzrostu, natomiast jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest atletyczna budowa ciała. I tutaj właśnie przede wszystkim warto to odnieść do tego, co wiemy o życiu Chrystusa, mianowicie On często był nazywany cieślą, przynajmniej tak to tłumaczymy na język polski, a w wypadku Jezusa tłumaczymy greckie słowo tekton. To słowo, które oznacza tak naprawdę rzemieślnika.
Niekoniecznie kogoś, kto pracuje z drewnem. Stąd też pojawiały się takie domysły, że może Jezus był kamieniarzem albo odnoszące jego zawód do pracy na budowie, co jest związane z, jakby, no, ze słowem greckim architekton, czyli naszym słowem architekt, czyli projektant, czyli jakiś planista, tak, budowlany, właśnie może szef budowy. Stąd też czasem i, i takie były pomysły, że może właśnie Pan Jezus ze świętym Józefem miasta w starożytnej Palestynie budowali. Czegokolwiek by nie robił, ta budowa ciała świadczy o tym, że to była ciężka praca, którą wykonywał przez większą część swojej młodości. I też swoją drogą właśnie tą budową ciała można wytłumaczyć, jak on w ogóle tą mękę w takim strasznym wymiarze, w jakim ona przebiegała, był w stanie w ogóle przeżyć, przetrwać. I zaczniemy od twarzy. Chrystus był bity po twarzy i po głowie. Najpierw przez Żydów przed Sanhedrynem, a później przez Rzymian w pretorium. Pierwsza rzecz to jest kwestia brody. Już w Starym Testamencie były zapowiedzi, że właśnie no, będzie szarpany Mesjasz za brodę, więc niewątpliwie ta broda została znacząco wyszarpana. Kolejna rzecz to jest opuchlizna twarzy, która być może kiedy patrzymy na całun w jego naturalnym kolorze nie rzuca się tak dobrze w oczy, ale kiedy już popatrzymy na zdjęcie obok, na czarno-białe zdjęcie, to zauważymy, że te takie jakby części, które się składają na twarz, to są po prostu spuchłe płaty skóry twarzowej, tak. I, i tutaj lekarze mówią, że to jest opuchlizna spowodowana uderzeniami pochodzącymi od kostek, czyli można powiedzieć, że bili go pięściami po twarzy, ale nie tylko, dlatego że kiedy mówimy o żydowskim sposobie policzkowania, to ono odbywało się zewnętrzną stroną ręki, tak? Więc kiedy uderzenie było mocne, to efekt był porównywalny do tego, co można osiągnąć pięścią, czyli te kostki nasze również pozostawiały ślady na, na policzkach, opuchliznę. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest przerwany nos. I znowu, kiedy patrzymy na zdjęcie całunu naturalne, to czasem trudno to, to zobaczyć. Mniej więcej w połowie wysokości widać, że coś jest nie tak, że taka jakby ściemniała em, struktura, która układa się w nos, jest w pewnym momencie jakby taka minięta. No właśnie. I kiedy patrzymy na całun w naturalnych też kolorach, tak jak on wygląda, to widzimy, że to, to się zaczyna przez jakby lewy policzek. Natomiast, no cóż, musimy sobie zdawać z tego sprawę, że ciało na całunie jest odbite, czyli tak naprawdę chodzi o prawy policzek. I teraz jak popatrzymy na zdjęcie obok czarno-białe, to właśnie dostrzeżemy już to dużo wyraźniej, że ten nos faktycznie w połowie długości jest taki no, rozjechany, że, że dolna połowa nosa z górną się rozchodzi i od tego miejsca przez prawy policzek zaczyna się takie, taka szrama, taka krzywa, która się ciągnie przez całą długość policzka, aż tam no, gdzieś zanika w tym cieniu, który jest tam już prawie, że tam, gdzie powinno być ucho.
Więc tak, to jest szrama od uderzenia jakimś wąskim, twardym, długim przedmiotem w twarz. Tutaj tropy mogą być dwa. Pierwszy trop odsyła nas do Ewangelii Świętego Jana i do rozmowy Jezusa przed Sanhedrynem, to do tego przesłuchania. Ono ma miejsce w rozdziale osiemnastym i tam jest taki dialog, że sługa arcykapłana spoliczkował Jezusa i Pan Jezus mu odpowiada: jeśli co złego powiedziałem, to udowodnij, a jeśli nie, to dlaczego mnie bijesz? Tak to się tłumaczy na język polski, to jest rozdział osiemnasty, wersety dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. Tylko że tam, gdzie jest to słowo, które my tłumaczymy jako spoliczkował, jest greckie słowo rapizme. Ono oznacza zadać raz, uderzyć, dać klapsa. Można je przetłumaczyć, jak widać, w rozmaity sposób. Chodzi ogólnie o uderzenie, tak? Czyli nie do końca wiadomo, że chodzi tutaj o policzkowanie. Natomiast tam, gdzie Pan Jezus odpowiada, jeśli co złego powiedziałem, to dlaczego mnie bijesz, stoi greckie dereis. No i właśnie, dlaczego mnie bijesz, dlaczego mnie uderzasz? No, jak widać, to też nie jest do końca jasne. Stąd niektórzy sugerowali, że mogła to być reakcja na jakieś bardziej znaczące uderzenie w twarz, no na przykład takie, które doprowadziło do jakiegoś bardziej poważnego obrażenia. Skoro akurat ten moment jest tak uwypuklony właśnie w, w, tutaj w, w tej narracji świętego Jana. Drugi trop odsyłałby nas do pretorium, gdzie Jezus miał być bity przez Rzymian trzciną po głowie. No właśnie, taka zdrewniała trzcina to prawie jak kij, gdyby czymś takim uderzyć w twarz, to też takie obrażenie może powstać. Tutaj chyba najbardziej sugestywnym obrazem, jaki większość z nas ma w głowie, to jest obraz Ecce Homo świętego brata Alberta, gdzie Pan Jezus siedzi w ciemnicy właśnie z takim, z taką drewnianą trzciną, takim kijem dosłownie. Gdyby to odbyło się czymś takim, no to, to takie obrażenie oczywiście mogło to spowodować. Więc tak to wygląda. Obok tych jakby zdjęć całunu mamy rekonstrukcję twarzy, jak ona wyglądała przed męką. To jest rekonstrukcja zrobiona właśnie przez profesora Miñarro z Hiszpanii. Już wspomniany był w poprzednich częściach wykładu. On pokazuje, jak ta twarz wyglądała przed tym, co się stało, co pokazuje Całun Turyński, czyli przed, przed męką. Czyli tu jeszcze na jedną może rzecz zwrócę uwagę, bo czasem niektórzy mówią, że wszystko z tym całunem w porządku, tylko ta twarz, ona jakoś tak staro wygląda. To ten efekt tego postarzania twarzy w takim, powiedzmy, powierzchownym spojrzeniu na całun jest związany właśnie raz z tą opuchlizną, która nie do końca dla laika jest zauważalna, a dwa też z odwodnieniem. No, w czasie męki on cały czas tracił wodę i w tych wszystkich miejscach, gdzie no, ten ubytek wody się uwydatniał, no to, to zwłaszcza ręce i zwłaszcza twarz, to to po prostu no, wiele rzeczy wyszło na wierzch, mówiąc tak najprościej. Stąd też, jeżeli weźmie się to pod uwagę i dokonuje się takich rekonstrukcji, jakie robili Amerykanie, przy na przykład filmie Prawdziwa Twarz Jezusa, czy ten profesor Miñarro w Hiszpanii, no to otrzymujemy twarz około trzydziestopięcioletniego postawnego mężczyzny, co pasuje do całej reszty, bo bynajmniej to nie staruszek na całunie jest odbity. I przechodzimy do biczowania. Ym, tak, jeżeli chodzi o biczowanie, to na całunie mamy około stu dwudziestu ran miażdżonych, ciętych i szarpanych. I tutaj może jedno zastrzeżenie. Są bardzo różne sposoby na liczenie tych ran. Tak, podaje się czasem, że tych wszystkich obrażeń jest tam w tysiące, tak? No bo to oczywiście zależy od tego, jak policzymy każdą, każdą ranę. No w tym wypadku my na przykład ślady po flagrum to są dwie kropki i kreska w środku, mówiąc naj, najprościej taka wydłużona ósemka, taka hantelka odbita, traktujemy jako jedną ranę. No ale jeżeli ją policzymy jako trzy, to już tych obrażeń robi się dużo, dużo więcej i stąd warto o tym wiedzieć, żeby później być w stanie wyłapać te różnice w rozmaitych artykułach, książkach o całunie, skąd, skąd to się bierze. No, to wszystko jakby jest zbieżne, tylko <laughs> zależy oczywiście od sposobu liczenia. Tak, rany przede wszystkim miażdżone i przede wszystkim rany zadane przez rzymski bicz, który nazywał się flagrum. Aż osiemdziesiąt procent obrażeń pochodzi od tego bicza i tu obok widzimy zdjęcie, jak ten bicz wyglądał. Otóż były to metalowe kulki na rzemieniu i one właśnie powodowały takie rany w kształcie takiej wydłużonej ósemki, takich odbitych hantelek. dwadzieścia procent obrażeń pochodzi od innego bicza, który się kończył czymś ostrym i nieregularnym. Mogły to, mogły to być kości, kawałki szkła, blachy, druty, zaostrzone kamienie, coś w tym rodzaju. W każdym razie coś, co pozostawało dużo mniej regularne obrażenia. Żeby ponad sto dwadzieścia takich ran było na ciele, to jak już to gdzieś wcześniej wspomniałem, tych razów musiało być około sześćdziesięciu. Lekarze są zdania, że przeciętnego człowieka trzydzieści czterdzieści takich razów może zabić. Tu musimy sobie zwrócić uwagę może na dwie rzeczy jeszcze. Rzecz pierwsza to jest, no właśnie, sposób biczowania u starożytnych. Żydzi dokonywali kary chłosty, no dyscypliną, to był jakiś rodzaj na przykład no, gałęzi czy, czy czegoś w tym rodzaju. Była to kara krwawa, ale nie prowadziła do jakichś śmiertelnych obrażeń. Mojżesz przepisał czterdzieści razów bez jednego. Na pewno pozostawiały potem blizny i było to bolesne i krwawe, natomiast no, to nie prowadziło do śmierci. To, co robili z kolei Rzymianie, no to było biczowanie głównie przy użyciu flagrum, czyli tego właśnie bicza z metalowymi kulkami.
I są takie świadectwa, że nawet jeżeli ktoś przeżył bezpośrednio samo biczowanie takim flagrum, to zdarzały się przypadki zgonów związane z tym, że flagrum, biczowanie czymś takim prowadziło nie tylko do tych urazów, które widać na zewnątrz, o których się zawsze mówi, jakie one były straszne, ale coś gorszego działo się w środku, to znaczy krwotoki z organów wewnętrznych, zatrzymanie pracy nerek, krwiak opłucnej, cała masa możliwych obrażeń wewnętrznych. I często okazywało się tak, że nawet jeżeli ktoś bezpośrednio przeżył samo biczowanie, to niedługo później umierał na skutek tych odniesionych obrażeń wewnętrznych. Więc jak widać, no, było to, co Rzymianie robili, straszne. Tu też się mówi o wyjątkowej skali bestialstwa, w tym konkretnym przypadku biczowania. E, Otóż Rzymianie takim flagrum obywatelowi rzymskiemu mogli wymierzyć tylko siedem razów za bardzo określone przewinienia, zazwyczaj związane ze zdradą bądź korupcją. Z kolei niewolnik takim flagrum mógł dostać dwadzieścia jeden razów. Kiedy my mówimy, że osiemdziesiąt procent z około sześćdziesięciu razów pochodzi od tego flagrum, to znaczy, że on czterdzieści kilka razów takim flagrum dostał. No, to pokazuje naprawdę wielką skalę bestialstwa. Historycy tutaj mówią, że w starożytnej Palestynie stacjonowały wojska rzymskie, które nie były złożone z Rzymian, z Italijczyków czy z Greków, ale przede wszystkim z Syryjczyków i Fenicjan, czyli dwóch narodów sąsiednich dla Żydów, które Żydów nienawidziły i które w odróżnieniu od Żydów współpracowały z Rzymem. Stąd też właśnie no, to, ta nienawiść zadawniona mogła dać o sobie znać, zwłaszcza kiedy patrzyli na Jezusa jakiegoś króla, proroka, uzurpatora czy kogokolwiek podobnego, więc myślę, że tutaj i tym faktem można tą skalę bestialstwa jakby próbować wytłumaczyć. Tu jeszcze na tym schemacie na środku widzimy promień obrażeń A i B. To można tłumaczyć dwojako, albo że biczowania dokonywały dwie osoby, które dość wyraźnie różniły się wzrostem, albo że razy A pochodzą od tego regularnego biczowania, natomiast B to być może są dodatkowe obrażenia zadane w czasie drogi krzyżowej podczas poganiania właśnie skazańca. Korona cierniowa. Z przodu i z tyłu głowy mamy ślady po koronie cierniowej i według tych obrażeń, które są na głowie, korona cierniowa pokrywała i raniła całą głowę. Miała kształt takiego czepca, jaki tu widzimy na zdjęciu pana Janusza Rosikonia. Zdjęcie pochodzi z książki Świadkowie Tajemnicy. To do dzisiaj jest jedna z najlepszych książek, w zasadzie taki album, jaki się o Całunie w języku polskim ukazał. Zresztą nie tylko w języku polskim, on teraz jest dostępny w różnych, w różnych językach. Jest tam dużo rzetelnej wiedzy na temat Całunu, ale też innych podobnych relikwii związanych z Chrystusem. No właśnie, jeżeli taki był kształt korony cierniowej, to dlaczego my dzisiaj mamy taki jakby wianek, tak, na głowie Chrystusa, taki, taki wieniec cierniowy, który nam się z wiankiem kojarzy? No właśnie. Tu musimy uporządkować kilka faktów. Fakt pierwszy.
W Ewangeliach nie ma ani słowa o tym, jak to, co Jezusowi na głowę założono, dokładnie wyglądało. Pierwsze opisy pojawiają się u starożytnych ojców Kościoła i oni piszą, że to właśnie był, miało kształt hełmu, miało kształt czepca. Podobnie też wyglądają relacje starożytnych pielgrzymów, którzy przybywali w pierwszych wiekach, kiedy się ten ruch pielgrzymkowy do Palestyny zaczął, właśnie do Ziemi Świętej. Oni również opisują taki kształt korony cierniowej. Około sześćset pięćdziesiątego roku jest ostatnia relacja świętego Grzegorza z Tours, nie mylić z Marcinem z Tours, który pisze, że ta kopuła, ona się zeschła, ciernie zaczęły odpadać, no, ludzie pewnie zaczęli to też i, i zabierać. Ziemię Świętą też już najeżdżali innowiercy Persowie, później przyszli Arabowie, muzułmanie i żeby najcenniejsze relikwie nie uległy tam zniszczeniu, zaczęto je, kiedy straciliśmy kontrolę nad Ziemią Świętą, wywozić do, no, do Bizancjum, do Konstantynopola. I kiedy relikwia korony cierniowej znalazła się w Konstantynopolu, to no cóż, no ona się rozsypywała wtedy jeszcze bardziej. Też ludzie te ciernie zaczęli zabierać, one do dziś dnia w różnych cerkwiach świata prawosławnego, Grecji, Turcji, Bułgarii, Macedonii, Serbii, do dzisiaj te ciernie można tam spotkać. Więc z czasem pozostał sam ten krążek, ta plecionka, która tak naprawdę nie wiemy, czy ona jest oryginalna, czy ona nie, nie powstała tylko po to, żeby trzymać całą tą kolczastą strukturę i trochę luźnych cierni, czyli to, co wszyscy dobrze znamy. I to, co wszyscy dobrze znamy ze sztuki, król francuski Ludwik dziewiąty, który nawet został świętym, w połowie trzynastego wieku zabrał z Konstantynopola i przywiózł na zachód do Paryża. I w takiej formie, w jakiej on to przywiózł, czyli już tego wianka, sztuka zachodnia gotycka zrobiła z tego wzór, upowszechniła, tak to się rozeszło po świecie i tak to do dnia dzisiejszego pozostało. Tu możemy sobie postawić pytanie, to co w połowie średniowiecza nikt nie wiedział już, jak korona cierniowa wyglądała? No mogli ludzie tego nie wiedzieć. Raz, dlatego, że część pism starożytnych poginęła i nie było do nich przez całe wieki dostępu, dopiero niedawno się odnalazły. Dwa, dlatego, że do części tego piśmiennictwa starożytnego chrześcijańskiego po podziale, po schizmie wschodniej straciliśmy dostęp i Grecy niechętnie jakby się tym dzielili ze światem zachodu. Trzy, we wcześniejszej sztuce bizantyjskiej czy romańskiej Jezus nigdy nie miał na głowie korony cierniowej. Nawet taki Jezus, kiedy już odważono się go przedstawiać na krzyżu, to na głowie ma piękną złotą aureolę. Dopiero w gotyku na głowie pojawia się korona cierniowa, a wzorem dla gotyku była właśnie ta zdekompletowana relikwia, która w trzynastym wieku dotarła do Francji. No więc to jakby tłumaczy wszystkie te zaszłości. No i też pokazuje, jak straszne było to cierpienie związane z koroną cierniową. Kolejna kwestia to jest dźwiganie krzyża i spowodowane tym obrażenia. Przede wszystkim tutaj widzimy po lewej stronie na zdjęciu i tym kolorowym, i tym czarno-białym wytarte ramiona i łopatki. W tym miejscu wyraźnie widać, że skóra jest dużo bardziej zdarta, że jakaś taka dziwna struktura wręcz się zrobiła na, na tej skórze, że trochę inaczej to wygląda te miejsca obrysowane prostokątem niż te miejsca pozostałe, tak? Nawet te, gdzie są jakieś rany na przykład po biczu. Tu wyraźnie coś, coś się zrobiło sztywnego, jakaś taka ta struktura. Więc mówi się, że to są oparcia właśnie, otarcia spowodowane dźwiganiem krzyża. I jak się też przyjrzymy właśnie ramionom, to odkryjemy, że lewe ramię na całunie, czyli prawe ramię w rzeczywistości, ono jest nieregularne, coś z nim jest nie tak. Po pierwsze zaczyna się dwa trzy centymetry niżej jak po drugiej stronie, po drugie właśnie nie ma takiego regularnego łuku, tylko jest załamane. No właśnie, i tu możemy sobie przypomnieć pasję Gibsona. Tam jest taki paskudny moment, kiedy Jezus jest przybijany do krzyża i tam właśnie no, dochodzi do tego, że wyrywają mu prawe ramię, tak, żeby to pasowało, żeby tego gwoździa wbić. Może to tak było, ale musimy sobie też zdawać sprawę z tego, że to opadnięte ramię, czyli uraz barku, może być też spowodowane dźwiganiem krzyża, czy ogólnie w ogóle czegokolwiek ciężkiego na ramieniu. Bark to jest miejsce jednak urazogenne i też zdarza się i w sporcie urazy z nim związane, więc tutaj jakby tego się nie da dokładnie sprecyzować. Kolejna sprawa to jest właśnie kwestia kształtu i ciężaru krzyża. Otóż nie da się z całunu stwierdzić, czy to był cały krzyż, czy to była tylko belka. Oczywiście dużo było dyskusji na ten temat. Jakoś tak przez wieki w tradycji przyjęło się no, to myślenie, że Jezus dźwigał cały krzyż. Później, kilkaset lat temu z historii dowiedzieliśmy się, że Rzymianie tylko poprzeczkę, czyli patibulum, kazywali nosić skazańcom, a krzyże w międzyczasie urosły nam do takich wymiarów i rozmiarów, że już nikt nawet zdrowy by tego nie uniósł. Tu musimy sobie zdawać z tego sprawę, że po pierwsze, no faktycznie ten argument historyczny jest zasadny, czyli że Rzymianie tylko to patibulum kazywali faktycznie skazańcom nosić, natomiast ten argument o ciężarze i, i rozmiarach krzyża, no to, to on się okazuje chybiony. To znaczy w świetle odkryć archeologicznych okazuje się, że krzyże wcale nie były tak wielkie ani tak ciężkie, jak sobie to ludzie przez wieki wyobrażali. Tu też dość istotna kwestia to jest kwestia no, tego oczywiście wilgotności tego użytego drewna, na ile ono było suche po prostu. Natomiast na podstawie samego ciężaru i rozmiaru nie da się wykluczyć tego, że nie byłby w stanie dźwignąć całego krzyża. Natomiast tak jak mówię, argument historyczny przemawia za belką. Tyle jakby historia. Co mamy w, w Ewangeliach, kiedy jest mowa o tym, co Jezus dźwiga? Tam się pojawia greckie słowo stauros. I to słowo jest dość problematyczne, bo to jest słowo, które można przetłumaczyć jako drewno, które bardzo często też oznaczało pal. Stąd też niektórzy mm, nawet pokusili się o taki wniosek, że Jezus tak naprawdę nie został ukrzyżowany, tylko został powieszony na palu.
Przy czym yy, wydaje się, że to właśnie chodzi o to, że prawdopodobnie to, co było dźwigane, to faktycznie był pal, tylko to nie był ten pal, który wbijano do ziemi, czyli palus, tylko to było patibulum, czyli właśnie ta poprzeczka, do, na którą, no, do której przybijano ręce. I tutaj pewną, jakby pewną pomocą może być apokryf, może być list Barnaby. To jest taki list, który był przypisywany świętemu Barnabie i który nawet pojawiał się przed Hieronimem w, jako pismo kanoniczne Nowego Testamentu. On później został uznany jako, jako apokryf, ale tam są pewne wskazówki, które pozwalałyby sądzić, że właśnie to, ten stauros, który Jezus dźwigał, o którym mówi Ewangelia, no to właśnie była ta poprzeczna, poprzeczna belka. I to by się jakoś układało w jedną całość. Później jest kwestia związana z urazami kolan. No i oczywiście o tym, o upadkach w czasie drogi krzyżowej w Ewangeliach nie znajdziemy żadnych informacji. Tam żaden upadek nie został opisany. W drodze krzyżowej, czyli tak naprawdę w nabożeństwie pasyjnym, które zrodziło się w trzynastym wieku, są opisane trzy upadki. W świetle obrażeń, które widać na kolanach na całunie, na pewno kilka tych upadków musiało być. Ile, no to oczywiście trudno powiedzieć, natomiast zwłaszcza prawa noga na całunie, czyli lewa w rzeczywistości, czyli lewe kolano w rzeczywistości, no ono jest bardziej, ono jest bardziej pokiereszowane. Tam nawet niektórzy lekarze mówią, że rzepka została oderwana od osi kolana i nieco przemieszczona. No właśnie. I yy, oczywiście, tak jak wspomniałem, w Ewangeliach o upadkach nie ma ani słowa, ale jest jedna postać, która łączy i relacje ewangeliczne na temat drogi krzyżowej i schemat naszego nabożeństwa pasyjnego. A jest to Szymon z Cyreny. No właśnie. W tytule stacji Drogi Krzyżowej mówi się, że pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kiedy ja byłem dzieckiem i słyszałem hasło, że pomaga nieść krzyż Jezusowi, to zawsze myślałem, że no cokolwiek to było, to że oni to nieśli razem, tak? Nawet mamy takie obrazy po kościołach. Tymczasem w Ewangeliach Mateusza i Łukasza jest o tym napisane inaczej. Jest napisane w jednej, czytamy, że Rzymianie zmusili Szymona z Cyreny, żeby dźwigał krzyż za Jezusem, a w drugiej, żeby niósł krzyż Jezusa. Co z tego wynika? No literalnie, że był w czasie drogi krzyżowej taki moment, kiedy Jezus już nie był w stanie niczego dźwigać. No właśnie. I w związku z tym, no tutaj odwołajmy do tego, o czym powiedziałem przed momentem. Lekarze mówią, że z tą lewą nogą, z tym lewym kolanem, to już napra- on naprawdę nie był w stanie niczego dźwigać, on już nie był w stanie normalnie iść. Więc może właśnie dlatego Szymon Cyrenejczyk musiał się pojawić, żeby ta droga krzyżowa w ogóle doszła do, do końca, do miejsca właśnie przeznaczenia. I teraz zobaczmy, jakby się to wszystko ze sobą uzupełniało i, i tłumaczyło.